Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. E, no, tym samym witam was w roku dwa tysiące siedemnastym i z tego miejsca chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego, bo e, no nie udało mi się nagrać nic na trzydziestego pierwszego grudnia, czyli na Sylwestra, e, bo miałem troszeczkę, troszeczkę spraw właśnie na głowie, nie mogłem nic dla was nagrać, także dzisiaj wam składam e, najserdeczniejsze życzenia na ten nowy rok. E, oby był lepszy troszeczkę niż, e, niż poprzedni, oczywiście jak najwięcej radości i uśmiechu. E, no a dzisiaj lecimy sobie już z kolejnym filmikiem na moim kanale e, i będzie to długo wyczekiwany opening w C S-ie właśnie. E, dzisiaj otworzymy sobie troszeczkę skrzynek, <laughs> troszeczkę pieniędzy właśnie, e, przepierdzielimy na, e, na Countera. E, zaraz wam pokażę, co udało mi się ostatnio dropnąć z, z, e, ze skrzynki. Pewnie już część widzów widziała, bo na Facebooku sobie to e, udostępniałem. No a dzisiaj otworzymy piętnaście skrzyneczek, e, zaraz dokładnie się dowiecie jakie. E, no i myślę, że na kanał powrócimy już normalnie z aktywnością, bo dawno nie było tych filmów, e, a teraz się postaram, żeby te filmy były tak jak przed świętami, bo w sumie no święta i Sylwester to, była, to był taki czas, kiedy e, tych filmików wrzucaliśmy troszeczkę mniej. E, jak i ja, jak i właśnie reszta teamu, Adaś cały czas leży chory w łóżku, także e, musicie nam to wybaczyć, także teraz myślę, że aktywność już na kanał wróci normalnie. No a my się już teraz przenosimy w tym momencie właśnie do gry i zaraz się wszystkiego dowiecie. No i dobra, jesteśmy już w grze. Jeszcze chciałem e, podziękować wszystkim, którzy przesłali mi skrzynki, bo napisałem właśnie na Facebooku, że potrzebuję troszeczkę tych skrzynek. E, dziękuję wszystkim, wszystkim za przesłanie, nie będę tutaj wysy-, wymieniał z osobna, bo było to około e, trzydziestu czterdziestu osób i tych skrzynek mam około stu siedemdziesięciu teraz, także wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. E, no i już wam pokazuję, co, e, co udało mi się, e, czekajcie, co udało mi się dropnąć. I tutaj jak widzicie właśnie e, ostatnio postanowiłem sobie otworzyć trzy, e, trzy skrzyneczki, jak widzicie w jednej e, były sztylety cienia, szkarłatna sieć w StatTraku, także naprawdę miałem niezłego farta, bo e, no takie kosy trafić to, to też jest nie lada wyzwanie, także ja się naprawdę bardzo cieszę z tego, bo jest to moja druga kosa w życiu i kiedyś właśnie też otwierałem sobie dwie skrzyneczki e, i udało mi się dropnąć takie, e, znaczy wtedy to był chyba nóż łowcy i on był warty około siedemdziesiąt euro wtedy, bo pamiętam, to był taki gorszy, e, a to tutaj są lekkie, lekkie właśnie, le-, lekko używane i są warte około dwieście pięćdziesiąt euro, także naprawdę opłacało mi się te dwie skrzynki otworzyć. No a oprócz tych, tych skrzynek chyba e, wtedy jeszcze, a jeszcze ten Deagle Konspiracja był prosto z fabryki, czyli też fabrycznie nowy, e, w tych trzech skrzynkach był, także no naprawdę powiem wam, że drop, e, drop jak najbardziej udany, a w dzisiejszym odcineczku Że w dzisiejszym nie odcinku, tylko w dzisiejszym otwieraniu sobie, e, czekajcie, gdzie ja mam tutaj, tutaj jest. E, otworzymy sobie dziewięć skrzyni Falcon, Falcon, czy jak to tam się mówi, e, i sześć skrzynek Wildfire, także no mam nadzieję, że uda się coś dropnąć, jeżeli nie, no to trudno, będę próbował, e, próbował dalej. E, I myślę, że takie trzy tysiące, e, trzy tysiące łapek, nie, nie trzy tysiące, nie, to jest za dużo, dwa tysiące łapek i e, kolejne otwieranie na pewno wleci na kanał, bo e, jak na C S A dwa tysiące to będzie naprawdę dużo, także ja myślę, że dacie radę, jeżeli będzie dwa tysiące powiedzmy za tydzień czy za półtorej tygodnia, bo za dwa tygodnie już Bolek do mnie przyjeżdża, to e, z nim na pewno też sobie zrobię jakiś opening, a my zaczynamy, bierzemy się do roboty e, i myślę, że zaczniemy sobie od skrzynek Falcon, bo mamy ich e, więcej, także ja już sobie tutaj szukam. A nie, nie muszę, czekajcie, nie muszę szukać, przecież mogę sobie nacisnąć na klucz, otwórz pojemnik i wybrać sobie skrzyneczkę. Dobra, to zaczynamy. Co tutaj możemy dropnąć? E, no, naj-, najlepsza kosa, ale dwa czerwone itemy są naprawdę, naprawdę dobre. E, gorzej właśnie z tymi różowymi, bo nie są jakieś super, super zajebiste. Ale dobra, pierwsza skrzynka, zobaczymy co, e, co dzisiaj z tego wyjdzie. No i pierwsza skrzynka P dziewięćdziesiąt Elitar, no P dziewięćdziesiąt, e, jak najwięcej, no dużo strzelam w sumie P dziewięćdziesiąt i e, skin nie jest brzydki, powiem wam, naprawdę dobrze to wygląda. E, dobra, e, pierwsza skrzynka Falcon poszła, także teraz sobie e, polecimy ze skrzynką Wildfire, zaczniemy od ostatniej, e, od ostatniej skrzynki. Tutaj co może być na ten wtrysk paliwa i reszta itemków jak najbardziej też spoko, zobaczymy. <clears throat> Ale mam nadzieję, że piętnaście skrzynek to coś fajnego e, uda się dropnąć. No na razie początek słaby, e, Necropos S S G zero osiem, także no słabiutko. Chociaż skin, nie no, skin brzydki, masakra jakiś, jakaś masakra. Brzydko to wygląda. Dobra, skrzynka Falcon kolejna, e, lecimy, nie będziemy czekać tutaj, także nie będziemy, nie będziemy owijać w bawełnę, nie będę tutaj, o czekajcie, zły Daimyo, nie wiem jak to się wymawia, ale już wcześniej też mi dropnęło takie M cztery A cztery. E, no szkoda, że tą M-ką, e, szkoda, że tą M-ką nie strzelam, czekajcie, gdzie ona jest, e, karabiny, no mam nawet chyba, mam dwie, lekkie użycie i po testach bojowych, także no, ale mówię, tą M-ką nie strzelam, bo wolę, e, wolę M cztery A jeden S. No tutaj jeszcze jak widzicie mam Asimowa, ale to kiedyś, kiedyś dropnąłem. Dobra, to teraz była skrzynka Falcon, to lecimy sobie skrzynkę e, Wildfire, wybierzemy może jakąś ze środka. E, ze środka zobaczymy co, co nam tutaj e, da. E, Glock osiemnaście Królewski Legion. Co to jest? W ogóle pierwszy raz w takim skinie słyszę. O, chyba fabrycznie nowy nawet, czekajcie. Mocne, mocne zużycie, serio? No nie wiem, ja tutaj w ogóle żadnego zużycia nie widzę, ale e, Glock bardzo ładny, moim zdaniem fajny, fajny skinik. E, dobra, to zobacz, lecimy sobie kolejny Falcon. E, ja tutaj od początku będę leciał, nie będę teraz wymyślał, tylko polecę sobie skrzyneczki od początku. E, Nowa Ranger, już też taką mam i e, niepotrzebna mi kolejna. Także na pewno pójdzie na jakieś kon-, kon-, kontrakty. E, lecimy sobie dalej, nie będę tutaj. E, dobra.
Kurde, Nowa Ranger, no bez przesady. Kolejna mi nie jest potrzebna, już mam trze- trzecią, także e, no słabiutko. Też skin, skin ogólnie nie jest brzydki. Dobra, ile zostało jeszcze skrzynek? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć skrzynek, także sześć już, e, sześć już poszło i nic ciekawego powiem wam nie było. No dwa fioletowe skiny. E, dwa fioletowe skiny to nie jest jakoś super zajebiście. Chociaż jakby jakiś różowy poleciał, albo czerwony, jeden z czerwonych itemków, to by było naprawdę zajebiście. E, M P siedem Chochlik, kurde, jakiś żarzysty skin. Co to jest? Kurde, to jest ładne. Tą broń w sumie używam często e, w drugiej rundzie, po pierwszej wygranej, także to e, też na pewno zostanie u mnie. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda, czekajcie, P M-y. Prosto z fabryki. Ładne jest. Moim zdaniem bardzo fajny skin. Nie wiem, co autor tutaj miał e, na myśli, tworząc tego skina. Ale dobra, lecimy sobie dalej. E, teraz była Wildfire, także już lecimy sobie skrzynkę e, Falcon. Falcon, przepraszam, chyba Falcon się czyta. I co będzie tutaj z tej skrzynki teraz? Kurwa, no nie, no chyba nie... Czwarta? Czy trzecia? Chyba trzecia. No bez przesady, ja pierdzielę. Nowa Ranger, zajebiście. Siedem skrzyn-, siedem kluczy zostało. Lecimy z Falcona znowu, ale jak mi znowu ro-, Nowa Ranger wypadnie, to chyba zabiję. Stój. P dziewięćdziesiąt StatTrak elitarny, także chyba nawet prosto z fabryki, czekajcie sobie zobaczę. Po testach bojowych. No niby w StatTraku, ale to jednak jest, nie jest jakiś super zajebisty skin, także no szkoda, że nic lepszego. Ale dobra, lecimy Wildfire. Daj coś, proszę. Kurwa, P P, P P Bizon, strefa euforyczna. Nie wiem, skąd ludzie biorą nazwy na te skiny. Brzydki. Kurde, pięć kluczy, no co się dzieje? Chyba ta kosa jednak już, już mi wyczerpała limit yy, dobrych skinów do C S A. Gail A R rakietowe, boom, już takiego mam, nie potrzebuję więcej. O, ten to w ogóle jakiś kurwa skina prawie nie widać, tak pozdzierany jest. Na szkoda. Dobra, skrzynka Falcon, kolejna. Chyba nic nie da dzisiaj. U M P czterdzieści pięć rozruba, to dam koledze, bo <laughs> on lubi z U M P strzelać, także to dla niego będzie skin. No i trzy skrzynki zostały, także tutaj raczej już nic, e, nic nam ciekawego nie da. Co będzie w tej skrzynce? No, Tec dziewięć Jambia. <laughs> Zajebiście.
No, skin dosyć ładny. No i dwie ostatnie. Czekajcie, weźmiemy sobie może tutaj tą skrzynkę. Raczej tutaj już nic nam nie powinno. No właśnie. Zajebiście. Kolejny Tec dziewięć. Super. Jeszcze może sobie kontrakty zrobimy na koniec. No i ostatnia skrzyneczka. Ostatnia skrzyneczka. I co nam tutaj z tej skrzynki wyleci? Glock dziewięć, palnik Bunsena. Także w dzisiejszym openingu e, nic ciekawego nam nie dało. piętnaście skrzynek, e, piętnaście skrzynek i e, nic ciekawego nie, nie dało. Także my teraz sobie jeszcze spróbujemy zrobić jakiś, e, jakiś, czekajcie, e, jakiś kontrakt, tylko kurwa nie wiem, które, e, które skiny tutaj powinienem dać. Ale wszystkie niebieskie, bo żaden niebieski mi nie jest potrzebny. Już tutaj tego, dobra. Podpiszmy się. Rączek. Dobra. No szkoda, piętnaście skrzynek myślałem, liczyłem na to, że, e, że coś tam tutaj wypadnie, ale no niestety się przeliczyłem. I co dostajemy? pięć siedem Trium, Triumvirat. O kurde. Ładny. Ładny skin. No, z pięć siedem też dużo strzelam, także na pewno będę e, korzystał. I czekajcie, aha, już kolejnego, e, kolejnego tego nie mogę sobie zrobić. No dobra, trudno. A tutaj mogę? Też nie mogę. No to trudno. Czekajcie. Eee, jak to tutaj się robi? Aha. No także z dzisiejszego openingu dostaliśmy w sumie e, <laughs> chyba tylko dwa fioletowe skiny. Bo dostaliśmy chyba, no, dwa, dwa, dwa fioletowe skiny dostaliśmy z openingu, a z kontraktu dostaliśmy właśnie też jeden fioletowy, także no opening jak najbardziej na minus, no ale szkoda, trzeba próbować oczywiście. E, dwa tysiące opeczek i kolejny opening też będzie e, na kanale, także mam nadzieję, że uda wam się wbić, bo ja lubię otwierać te skrzynki, lubię tutaj pieniądze trochę e, powydawać na to i, i mam nadzieję, że wy też będziecie chcieli coś takiego na moim kanale oglądać, bo cały czas ten farming też nie ma co, e, nie ma co tego wrzucać, a C S-ik myślę, że fajna gierka, na pewno też będą filmiki z meczy i z e, openingów, także bardzo serdecznie zapraszam oczywiście na kolejne odcinki, e, na kolejne openingi. E, jeżeli będziecie chcieli, to dwa tysiące łapek wbijcie i będzie kolejny opening, powiedzmy gdzieś za tydzień albo za półtorej. I też myślę, że piętnaście skrzynek sobie e, będziemy mogli śmiało otworzyć. Ja się z wami żegnam i trzymajcie się. Na razie, cześć.